Przedstawiamy film instruktażowy dotyczący poprawnego uruchomienia oraz użytkowania agregatu Smart Spray dwadzieścia siedem. Najważniejsze elementy zestawu to instrukcja, dysza natryskowa, osłona dyszy, pistolet natryskowy, wąż materiału. Wypakowując agregat z kartonu należy zwrócić szczególną uwagę na pompę, gdyż istnieje ryzyko uszkodzenia tego elementu podczas jego wypakowywania. Sposób rozkładania ramy agregatu jest bardzo łatwy i intuicyjny. W schowku w górnej części agregatu znajduje się olej do smarowania pompy, filtr główny, zestaw kluczy. Aby złożyć elementy agregatu, należy prawidłowo wykonać następujące czynności. Podłącz jedną końcówkę węża do maszyny, drugą końcówkę do pistoletu. Agregat dodatkowo składa się z pulpitu sterowniczego, na którym znajduje się wyświetlacz, włącznik, pokrętło regulacji ciśnienia, zaworu odpowietrzającego, który służy do odpowietrzania układu pompy, filtra głównego. Warto zwrócić uwagę na jego łatwą dostępność. Agregat posiada wymienny filtr w pistolecie, którego typ zależy od rodzaju stosowanego materiału, oraz filtr zasysający, który zabezpiecza przed dostaniem się zanieczyszczeń do maszyny. Aby wydłużyć żywotność pompy, należy ją każdorazowo nasmarować. W tym celu opuść osłonkę tłoka i zaaplikuj olej. Zaleca się, aby przed każdym rozpoczęciem pracy odpowietrzyć układ maszyny za pomocą wody. Otwórz zawór odpowietrzający. Uruchom maszynę za pomocą włącznika. Przekręć pokrętło regulacji ciśnienia. Odpowietrzanie kończy się w momencie, gdy woda zacznie płynąć jednolitym strumieniem. Aby odpowietrzyć układ węża, zamknij zawór odpowietrzający, wciśnij spust pistoletu, a następnie przekręcając pokrętło regulacji ciśnienia, odpowietrz układ węża. Proces zakończy się, gdy woda z pistoletu będzie płynąć jednolitym strumieniem. Po zakończeniu powróć pokrętłem regulacji ciśnienia do pozycji zero. Pamiętaj, aby dobrać dyszę odpowiednio do używanego materiału. Umieść w środku osłony uszczelniacz dyszy.
Zamontuj dyszę w osłonie. Tak zamontowaną dyszę połącz z pistoletem. Praca z materiałem. Umieść pompę w materiale, a wąż przelewowy w wiadrze pomocniczym. Otwórz zawór odpowietrzający. Za pomocą pokrętła regulacji ciśnienia wprowadź materiał do układu pompy. Po pojawieniu się materiału w wężu przelewowym przekręć pokrętło regulacji ciśnienia do pozycji zero. Przełóż wąż przelewowy do pojemnika z materiałem i powtórz czynność, aby ponownie wprowadzić materiał do układu pompy. Aby wprowadzić materiał do węża, zamknij zawór odpowietrzający. Wciśnij spust pistoletu. Pokrętłem regulacji ciśnienia wprowadź materiał do węża. Po pojawieniu się materiału w pistolecie wróć pokrętłem regulacji ciśnienia do pozycji zero. Ustal optymalne ciśnienie dostosowane do charakteru wykonywanej pracy. Do pracy z agregatem należy się odpowiednio przygotować, zakładając rękawice, maseczkę oraz okulary ochronne. Odblokuj pistolet. Bardzo ważne jest, aby dobrać odpowiednią odległość od malowanej powierzchni. W zależności od rodzaju materiałów odległość ta będzie różna. Dla farb jest to około trzydziestu do czterdziestu centymetrów od malowanej powierzchni, natomiast dla materiałów cięższych, takich jak gładź, powinno to być około jednego metra. Podczas nakładania materiału na powierzchnię strumień materiału powinien być skierowany prostopadle do powierzchni. Kolejny strumień materiału powinien zachodzić na połowę poprzedniej, już pokrytej części. Nakładanie farby należy dokonać dwukrotnie, zmieniając prowadzenie strumienia z pionowego na poziomy. Po zakończeniu pracy pokrętłem kontroli ciśnienia wracamy do pozycji zero, a następnie zwalniamy zawór odpowietrzający, aby zredukować ciśnienie w układzie.
Po zakończeniu pracy agregat należy wyczyścić. Umieść pompę w wiadrze pomocniczym z wodą, a wąż przelewowy w wiadrze z materiałem. Za pomocą pokrętła regulacji ciśnienia usuń materiał z układu pompy. Materiał zostanie usunięty, gdy w wężu przelewowym pojawi się woda. Po zakończonej czynności ustaw pokrętło regulacji ciśnienia w pozycji zero. Następnie czynność usuwania materiału z pompy powtórz przy użyciu wody. Aby usunąć materiał z węża, ściągnij osłonę wraz z dyszą z pistoletu. Zamknij zawór odpowietrzający. Naciśnij spust pistoletu oraz za pomocą pokrętła regulacji ciśnienia usuń materiał z węża. W momencie pojawienia się wody powróć pokrętłem regulacji ciśnienia do pozycji zero. Materiał z węża został usunięty. Kluczowe jest to, aby wyczyścić dokładnie wszystkie filtry z pozostałości materiału. Czynność ta dotyczy przede wszystkim filtra pompy, filtra pistoletu oraz filtra zasysającego. Po wyczyszczeniu filtra głównego oraz filtra w pistolecie przepłucz urządzenie czystą wodą, analogicznie do usuwania materiałów z układów. Przed rozpoczęciem czyszczenia dyszy wraz z osłoną konieczne jest zwiększenie poziomu ciśnienia w układzie. W tym celu zamknij zawór odpowietrzający i przy pomocy pokrętła regulacji ciśnienia ustaw właściwy poziom. Podobnie jak w przypadku filtrów należy dokładnie oczyścić dyszę oraz jej osłonę. W tym celu ustaw pokrętło kontroli ciśnienia w pozycji max. Do czyszczenia agregatu używa się najczęściej wody, z wyjątkiem usuwania pozostałości po materiałach wymagających zastosowania rozpuszczalników. Dyszę czyścimy w obu kierunkach. Na koniec wyczyść filtr zasysający.
Malowanie techniką natryskową jest o wiele bardziej wydajne i szybsze niż malowanie metodą tradycyjną. Życzymy przyjemnej pracy z agregatem Smart Spray dwadzieścia siedem.